What the fuck, Jezus. Dupę, no, latające szuflady, nie no, spoko. Okej. Tam coś... Czy tam coś było, czy mi się wydawało? What the f... Jezus. O kurde, kible? Nie, myślałam. Ja pierdolę. <laughs> Wow! Nie strasz, ty głupie zdziro. Wow! Nie.
Is there anybody in there?
A co kamam? Nie mogę wejść na nic. Jezus. Boże, moje serce. Czwarta minuta, a ja już zesrana. What the fuck? Weź, Boże. A. Okej. Ja pierdolę. Nie! Boże, ciary mam. Pierdolę. Okej, dobra, wystraszyłam się teraz. Ja pierdolę! Chyba mi się wydawało. Ja pierdolę! Spierdalaj. Nie! Chyba da radę zdechnąć. O, Jezus. Ja pierdolę. Nie ma mnie tu. What the fuck? Fu. No kurwa. What the fuck? Ja pierdolę. Nie. Zostaw. Ty. What the fuck? Ja pierdolę. Jak mi wyskoczyła na papę. Ja pierdolę, spierdolę. No weź się ciągnij, ona jest jakaś nienormalna, ej, ludzie.